Wszyscy zastanawiają się obecnie, czy Rosja zaatakuje Ukrainę, czy zaatakuje być może następnie kraje bałtyckie. Stany Zjednoczone wysyłają do Polski bardzo ważny sygnał w postaci komponentu 1700 kolejnych żołnierzy z sił szybkiego reagowania. A co zrobiłby w takiej sytuacji Józef Piłsudski? Wedle mojej oceny rozpocząłby tajne rokowania między Ukrainą, Gruzją i Czeczenią i przed atakiem rosyjskim zrobili uderzenie prewencyjne na Rosję. Z trzech stron i wydaje mi się, że to by było coś, co mogłoby Rosję pogrążyć, a przynajmniej zmusić do rokowań, ale do rokowań mających sens i mających naprawdę przynieść pokój. Kiedyś takie prewencyjne uderzenie w 1933 lub 1932 roku Józef Piłsudski proponował Wielkiej Brytanii i Francji na Niemcy, ponieważ one już wtedy łamały traktaty wersalskie, zbroiły się, ćwiczyły na poligonach rosyjskich, nie miały do tego prawa, a to robiły. I takie uderzenie Józef Piłsudski zaproponował. Gdyby posłuchano go, nie byłoby II wojny światowej. Tyle ode mnie na wieczór.